Dobra, czołem.
Siemanko.
W tym odcinku odpowiem Wam na pytania. Kilka tutaj pytań o sztuki walki, o trening funkcjonalny e, zostało wysłanych, tak? Więc pomogę Adrianowi troszkę ze swojego doświadczenia, powiem, jak to wygląda. Pierwsze pytanie Mikołaj G. Od czego zacząć na siłowni?
Od czego zacząć siłownię?
Cześć. <laughs> Napisane gramatycznie. Od czego zacząć na siłowni? Moje pytanie dotyczy, jakie ćwiczenia powinny wykonywać się na siłowni w połączeniu ze sportami walki. Trenuję kickboxing od dwóch lat, e, trzy razy w tygodniu, poniedziałek, środa, sobota. A że z nadmiaru czasu chciałem zacząć ćwiczenia na siłowni, a niestety nie mam o tym pojęcia, więc może ktoś ma jakąś rozpiskę ogólnorozwojówki dla początkującego. Wiek dwadzieścia jeden lat, wzrost sto dziewięćdziesiąt, waga siedemdziesiąt jeden kilogramów. <clears throat> No tutaj pierwsze, co musisz sobie zadać pytanie, no przy tym wzroście troszeczkę mało ważysz, siedemdziesiąt jeden kilo, w jakiej wadze będziesz chciał walczyć, tak? Jeżeli chcesz pozostać e, w tej wadze, przy tak dużym wzroście masz na pewno dużą przewagę zasięgu, no i wzrostu, tak? Nad, nad swoimi e, oponentami. Jeżeli będziesz chciał iść w górę z wagą, to na pewno jakieś ćwiczenia typowo kulturystyczne, z tym, że no nie polecałbym tego. Myślę, że masz dopiero dwadzieścia lat, więc jeszcze czas na zdobycie tej wagi w sposób naturalny jest, więc na siłę nie masz co się pchać do cięższych kategorii, prawda? Zwolni to cię, no i doda na pewno, na pewno doda bezsensownej wagi, obciąży stawy. Zacząłbym od jakiegoś treningu funkcjonalnego, najlepiej jakiś, nie wiem, trening crossfitowy e, i na pewno to wystarczy jak najbardziej. Nie ma co się pchać w kulturystykę, bo to cię zwolni i, i tylko będzie gorzej, tak? Czyli nie, nie wracamy, tylko rozwijamy się cały czas. Może Adrian coś powie na ten temat jeszcze?
Znaczy, no, ja co bym dopowiedział, ten trening ogólnorozwojowy na początek myślę, że byłby jak najbardziej wskazany. E, mógłbyś zacząć robić dużo ćwiczeń z obciążeniem własnego ciała. Em, I raczej bym się skupił, żeby nie dzielić na początku treningi na partie, tak jak to robi się w kulturystyce. Raczej bym wykonywał może dwa treningi w tygodniu, na którym byś trenował całe ciało, byś się skupił tylko na głównych ćwiczeniach, na największych grupach e, mięśniowych, żeby rzeczywiście trenować jak, jak największe grupy mięśniowe w czasie każdego treningu, a nie tam izolować, izolować bicepsy czy tricepsy. Tego się nie robi w sztukach walki, nie? Najlepsi fighterzy nie ćwiczą izolowanie, skupiamy się jak na największych grupach mięśniowych, żeby całe ciało pracowało w czasie treningu. Bo na początek myślę, że to, to będzie idealne, potem z czym będziesz y, bardziej się wkręcisz, można już sobie dzielić to na jakieś y, treningi na cykle.
Tak jest.
To chyba wystarczy na początek.
Następne pytanie. Jacek Walker. Rozbudowa muskulatury bez spadku szybkości. Trenuję kickboxing sześć razy w tygodniu. Chciałbym dodać jakiś trening, który pomoże mi rozbudować siłę i masę. Przede wszystkim rąk, a jednocześnie tracąc na szybkości. Nie mam pomysłu, jakie ćwiczenia mógłbym wykonywać i prosiłbym o radę bardziej doświadczonych w tej kwestii zawodników. Stosuję zdrową dietę i spożywam wszystkie potrzebne makroskładniki.
Ale tutaj na pewno Adrian powie, że nie ćwiczy się samych rąk i samej góry, tylko całe ciało trenujemy, tak? No najważniejsze są nogi, czyli podstawa, więc tutaj od tego, na tym zacznijmy się skupić, tak?
No wiadomo, w sztukach walki tak naprawdę wszystkim się wydaje, że może uderza ramionami, że siła idzie z ramion, ale to Michał może powiedzieć, tak naprawdę siła ramion zaczyna się w biodrach, przechodzą przez korpus, tak naprawdę na ramionach dopiero tylko, tylko kończąc, także ta, tak naprawdę siła i uderzenie jest wszystko idzie głównie, wydaje mi się, w głównej mierze z bioder.
To nieprawda. Tak jest. No ja będę zawsze, no już teraz, już od dawna za treningiem crossowym. Cross to nie są tylko stacje, że skaczesz sobie przez piłkę, rzucasz sobie piłką o ścianę. Są to też treningi na sztangach z dużym obciążeniem, zarzuty, rwania. E, proponuję zobaczyć sobie jakieś zawody crossfitowe na dużym poziomie i zobaczyć, jak ci ludzie wyglądają. No nie jedni wyglądają lepiej niż kulturyści, tak naprawdę są tak zbudowani. Nawet ten z Wrocławia, nasz filmik z tamtego roku. Bardzo fajnie chłopaki wyglądali. Myślę, że taka fajterska muskulatura będzie jak najlepiej, a nie nalano, nalane jak najwięcej mięśni, które się będą zwalniać.
Dobra, pokaż. Okej, Jacku, teraz odpowiadając na twoje pytania. Rozbudowa muskulatury bez spadku szybkości? No niestety, nie ma szans. E, tylko też musisz sobie zdać sprawę, czy ty chcesz rozbudować siłę, czy masę, bo to są dwie odrębne rzeczy, je trzeba roz-, rozróżniać. Albo chcesz być duży, fajnie wyglądać i sobie tam czasem trenować sztuki walki, albo rzeczywiście jesteś skupiony na sztukach walki i, i chcesz być silniejszym zawodnikiem, tak? Jeśli uważasz, że brakuje ci siły. Mm, teraz jeśli chcesz zwiększyć siłę, nie ma, nie ma opcji. Ona zawsze będzie poświęcona kosztem szybkości w tym okresie. Jednakże to nie jest wcale powiedziane, że y, musisz tracić tą szybkość na zawsze. Możesz sobie ułożyć na przykład cykl od sześciu do ośmiu tygodni skupionych typowo na e, ćwiczeniach siłowych, na sile maksymalnej. E, potem, po takim, po takim pełnym cyklu, zacząć na przykład kształtowanie mocy mięśniowej, czyli jest to nic, mocy, moc mięśniowa to jest nic innego jak pokonywanie jak największego oporu w jak najkrótszym czasie. Czyli ta szybkość może bardzo, bardzo szybko wrócić, jeśli prawidłowo ukierunkujesz sobie trening. Potem wiadomo, można przejść do wytrzymałości, czyli jeszcze te ruchy będą dynamiczniejsze i na końcu na przykład kształtować sobie szybkość. Mm, dlatego mówię, nie da się trenować wszystkiego naraz, tak? Albo trenujemy siłę, albo chcesz być silniejszy, albo mieć masę większą, albo być szybszy. Musisz na coś postawić i wtedy spokojnie sobie ułożyć cały taki cykl treningowy. Trzecie pytanie. Jakub X X X. Cross trening czy siłownia? Witam. Chciałbym się dowiedzieć, czy pod sztuki walki lepiej robić e, treningi typowo kulturystyczne, czy może lepiej uprawiać e, cross trening? No chyba odpowiedzieliśmy z Michałem wcześniej na te pytania. Trening kulturystyczny to jest trening typowy nastawiony na poprawę sylwetki. To nie jest e, trening dla, dla chłopaków, którzy chcą trenować sztuki walki. Wiadomo, mówię, są osoby może, które chciałyby tylko, y, głównie chcą ładnie wyglądać i sobie dodatkowo chodzić na sztuki walki, spoko, mogą robić. Y, jeśli jesteśmy bardziej nastawieni na sztuki walki, to cross trening na początku, czy szeroko rozumiany cross trening, czy jakiś trening ogólnorozwojowy, Na początku na pewno będą jak najbardziej w porządku i, i nie zaszkodzą.
A w okresie budowania siły tutaj chyba no, siłownia, tak? Tylko że izolujemy, nie robimy tych izolowanych ćwiczeń, tylko skupiamy się na największych mięśniach, tak?
Nie, tylko główne, na największych grupach mięśniowych podstawowe ćwiczenia, jeśli tą siłę robimy, wyciskanie na klatkę, wyciskanie na barki, przysiady, martwy ciąg. Yy, to są podstawowe ćwiczenia, podciągania, na których powinniśmy się skupić i ta siła naprawdę będzie rosła. Nie róbmy bicepsów, tak? Nie kształtujmy sile, siły w bicepsach, skupmy się na, na najważniejszych grupach mięśniowych, najważniejszych ćwiczeniach.
Tak jest.
Daniel Nowicki, dynamika. Jakie ćwiczenia? Jakie ćwiczenia pomogą mi uzyskać dynamikę? Chodzi mi konkretnie o wiosłowanie, ponieważ trenuję kajakarstwo i nie wiem, jakie ćwiczenia by mi pomogły. Dodam tylko, że mocno pracują plecy i ramiona. Z góry dziękuję. Danielu, no na początku powiem szczerze, że ani ja, ani Michał nie mamy zbyt dużej styczności yy, z kajakarstwem. Jednakże, no tak jak powiedziałeś, plecy, ramiona, samo sobie wiosłowanie, tak? Czyli trenujesz kajakarstwo, czyli pewnie dużo ruchów wiosłowania, czyli ściągania tutaj obręczy barkowej w tył. Mógłbyś sobie robić dynamicznie, nie wiem właśnie, czy takie ćwiczenia typu wiosłowanie w opadzie sztangą dynamicznie, czy wycisk- ściąg- wiosłowanie hantelką jednorącz na przemienie, czy wyciągu. Te ćwiczenia wykonywać troszeczkę w większej częstotliwości, wykonując, nie wiem, dwanaście piętnaście powtórzeń jak najbardziej dynamicznie, jeśli rzeczywiście chcesz ją poprawić. Tak samo wszystkie przeciwstawne ruchy, ruchy wszystkie wyciskania, tak? Tak samo musimy pracować i w tej płaszczyźnie, i w płaszczyźnie i ściągania tego ruchu, który robisz, i w płaszczyźnie wyciskania.
Ale tutaj, jeżeli masz kajakarstwo, to to siedzenie nie jest ruchome tak jak na tej maszynie, że się rusza, czyli nogi też chyba będą bardzo pracowały. W tym mi się wydaje, czy jakieś przysiady, przysiady z wyskokiem też by były wskazane, podejrzewam.
No zależy to jest jakie kajakarstwo, nie? Czy, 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 czy wiesz, oni tam wypychają, czy tylko w kajaku płynie, to, to biodra są unieruchomione.
No jeżeli jakieś górskie normalnie to... Mm, tak, tak, tak.
Jednakże mówię, na, na pewno mógłbyś te, te wszystkie ruchy skupić się. Oczywiście nie można pomijać innych części ciała. Trenuj też e, może w mniejszej częstotliwości, mnie troszeczkę mniej ćwiczeń na inne ciało. Ćwi-, e, skup się na tych ruchach głównie właśnie ściągania, wiosłowania, sama nazwa sama mówi za siebie i też te ruchy wszystkie przeciwstawne, żeby nie było e, dysproporcji w sile mięśniowej.
Wypychanie. Tak jest. To wszystko.
To na dzisiaj chyba to wszystkie pytania. Dziękujemy Was, śledźcie nasz portal.
Dziękujemy. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Cześć.